Cześć, witajcie, z tej strony BaddiPleyGame. Buddy, Buddy, no Buddy po prostu. I, i to jest pierwszy odcinek Zbudujmy w Minecraft. Po co ja to kładę? Aha, żeby się... Um, zrobimy w dzisiejszym odcinku zamek. Tydyn, tydyn. Tylko ten też mnie wkurza, a nie mam teraz tego. Nie mam teraz moda wgranego, więc ja go będę budował. A wy se go, a wy se będziecie oglądać. Aha, i ja nie przyspieszam od razu. Ja, ja normalnie buduję, a przyspieszenia są robione frapsem. Po prostu fraps mi sam może przyspieszyć. No to to na tyle i do, do czekania. No i do... No dobra, nic tam, aż, do, aż się odezwę. <laughs> Dobra. Posłuchajcie sobie muzy- muzyczki. Nie wiem, jaką wkleję jeszcze. Cześć! Do usłyszenia.
Ej, ej, ej. I światem rządzi pieniądz, i szczęściem rządzi chemia. Woleli górala, kiedy leżał i nic nie miał. Jak chlał, ćpał i darł w nocy ryja. Jak dusza mu wyła, ale udawał, że się trzyma. Gdzie oni byli, gdzie byli przyjaciele moi? Życie czasem boli, ale góral się nie boi. Bo nie bał się wtedy brat, bo był ze mną mój rap, co nigdy mnie nie zdradził, drogę wskazał i doradził. I nie kadził, tak jak rzesze tych, co byli w chwili chwały. Te klany, które padły, te kliki, co się rozjebały, bo wynik pływały, choć w chwili paniki trwały. Narkotyki wiały, dziki gnały, masz wyniki hały w życiu. O przebiciu i biała gorączka praży. Może dotknąć ręka, o czym mała rączka marzy. Obrączka parzy, jednych inni stracili nadzieję. To opowieść o miejscu, gdzie zachodni wiatr wieje, brat.
L jak rewolucja w mózgach i na ustach. A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu. Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. L jak rewolucja w mózgach i na ustach. A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu. Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.
Odrobiłem życia lekcję i zgubiłem swą agresję. Dziś robię swoje i pierdolę całą resztę. Dziś robię poezję, a te leszcze wciąż płaczą. Niech się tłumaczą, zarabiam swoją pracą. Jestem słów bacą, strzelam procą w czołg. Słów gorący krąg, schodzi nocą pod blok.
Wbiją się w szok wszystkie rury i fujary, specjalstrady, co kraczą, że nie dasz rady, że jesteś słaby i że zjedzą cię układy. I trochę ogłady, każdy skończy jak trup blady. Zasady mam własne, proste i uczciwe, słowa prawdziwe, nie szukam dziewic wśród dziwek. Spojrzenie krzywe, dam przekazem napiwek im, zwierzę niechciwe, co nagania na rybek im. Nie z byle kim, dzisiaj ostrożnie tańczę. Schodzę w głębie, skaczę w czarną hańczę, a diable harce zostawiam za sobą. Idę swoją drogą, nic zrobić mi nie mogą. Moją nagrodą mojej księżniczki wzrok, a nie hajs i pogoń i z pożogą wzrost. Na rap kanale tańczę, odganiam brudne myśli Rzeczpospolitej zazdrości i zawiści. Od szybkich korzyści wolę te długofalowe, jebać ambicje niezdrowe. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Posypuję, posypuję głowę dziś.
L jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. L jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.
Światem rządzi pieniądz, yo. A i szczęściem rządzi chemia. I światem rządzi pieniądz, i szczęściem rządzi chemia. Woleli górala, kiedy leżał i nic nie miał. Jak chlał, ćpał i darł w nocy ryja. Jak dusza mu wyła, ale udawał, że się trzyma. Gdzie oni byli, gdzie byli przyjaciele moi? Życie czasem boli, ale góral się nie boi, bo nie bał się wtedy brat, bo był ze mną mój rap, co nigdy mnie nie zdradził, drogę wskazał i doradził i nie kadził. Tak jak rzesze tych, co byli w chwili chwały. Te klany, które padły, te kliki, co się rozjebały, bo wynik pływały, choć w chwili paniki trwały, narkotyki wiały, dziki gnały, masz wyniki hały w życiu.
O przepiciu, gdy biała gorączka praży. Może dotknąć ręka, o czym mała rączka marzy. Obrączka parzy, jednych inni stracili nadzieję. To opowieść o miejscu, gdzie zachodni wiatr wieje, brat.
R jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. R jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.
Odrobiłem życia lekcję i zgubiłem swą agresję. Dziś robię swoje i pierdolę całą resztę. Dziś robię poezję, a te leszcze wciąż płaczą. Niech się tłumaczą, zarabiam swoją pracą. Jestem słów bacą, strzelam procą w szok. Słów gorący krąg, schodzi nocą pod blok. Wbiją się w szok wszystkie rury i fujary. Spece od zdrady, co kraczą, że nie dasz rady, że jesteś słaby i że zjedzą cię układy ich. Trochę ogłady, każdy skończy jak trup blady. Zasady mam własne, proste i uczciwe, słowa prawdziwe, nie szukam dziewic wśród dziwek. Spojrzenie krzywe, dam przekazem napiwek im. Zwierzę niechciwe, co nagania na rybek im. Nie z byle kim, dzisiaj ostrożnie tańczę. Schodzę w głębie, skaczę w czarną hańczę, a diable harce zostawiam za sobą. Idę swoją drogą, nic zrobić mi nie mogą. Moją nagrodą mojej księżniczki wzrok, a nie hajs i pogoń i z pożogą wzrost. Na rap kanale tańczę, odganiam brudne myśli Rzeczpospolitej zazdrości i zawiści. Od szybkich korzyści wolę te długofalowe, jebać ambicje niezdrowe. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Posypuję, posypuję głowę dziś.
R jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. R jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.
Ej, ej, yo. Ej. Szczęściem rządzi chemia. I światem rządzi pieniądz, i szczęściem rządzi chemia. Woleli górala, kiedy leżał i nic nie miał. Jak chlał, ćpał i dar w nocy ryja. Jak dusza mu wyła, ale udawał, że się trzyma. Gdzie oni byli, gdzie byli przyjaciele moi? Życie czasem boli, ale góral się nie boi. Bo nie bał się wtedy brat, bo był ze mną mój rap, co nigdy mnie nie zdradził, drogę wskazał i doradził i nie kadził. Tak jak rzesze tych, co byli w chwili chwały. Te klany, które padły, te kliki, co się rozjebały, bo wynikły wały, choć w chwili paniki trwały, narkotyki wiały, dziki gnały, masz wyniki hały w życiu. O przebiciu, gdy biała gorączka praży, może dotknąć ręka, o czym mała rączka marzy. Obrączka parzy, jednych inni stracili nadzieję. To opowieść o miejscu, gdzie zachodni wiatr wieje, brat.
L jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. L jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.
Odrobiłem życia lekcję i zgubiłem swą agresję. Dziś robię swoje i pierdolę całą resztę. Dziś robię poezję, a te leszcze wciąż płaczą i się tłumaczą. Zarabiam swoją pracą, jestem słów bacą, strzelam procą w czołg. Słów gorący krąg schodzi nocą pod blok. Wbiją się w szok wszystkie rury i fujary. Specy od zdrady, co kraczą, że nie dasz rady, że jesteś słaby i że zjedzą cię układy. Ich trochę ogłady, każdy skończy jak trup blady. Zasady mam własne, proste i uczciwe, słowa prawdziwe, nie szukam dziewic wśród dziwek. Spojrzenie krzywe, dam przekazem napiwek im. Zwierzę niechciwe, co nagania na rybek im. Nie z byle kim, dzisiaj ostrożnie tańczę. Schodzę w głębie, skaczę w czarną hańczę, a diable harce zostawiam za sobą. Idę swoją drogą, nic zrobić mi nie mogą. Moją nagrodą mojej księżniczki wzrok, a nie hajs i pogoń i z pożogą wzrost. Na rap kanale tańczę, odganiam brudne myśli Rzeczpospolitej zazdrości i zawiści. Od szybkich korzyści wolę te długofalowe, jebać ambicje niezdrowe. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Popiołem posypuję głowę dziś. Posypuję, posypuję głowę dziś.
L jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. L jak rewolucja w mózgach i na ustach, A jak abolicja od tych pojebanych ustaw. P, P jak pierdol się skurwielu, wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.
Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu. Wiedz, że jest nas tu paru, ale będzie nas wielu.
Ej, ej, ej. I światem rządzi pieniądz i szczęściem rządzi chemia. Woleli górala, kiedy leżał i nic nie miał. Jak chlał, ćpał i darł w nocy ryja. Jak dusza mu wyła, ale udawał, że się trzyma. Gdzie oni byli, gdzie byli przyjaciele moi? Życie czasem boli, ale góral się nie boi. Bo nie bał się wtedy brat, bo był ze mną mój rap, co nigdy mnie nie zdradził, drogę wskazał i doradził i nie kadził. Tak jak rzeszę tych, co byli w chwili chwały. Te klany, które padły, te kliki, co
No i jestem. Wiem, że nie zrobiłem pełnej części. To jest tak mniej więcej jak będzie wyglądać. Wiecie, co mi się bardziej podoba w tym zamku? Te wejścia takie, no, no takie jak w prawdziwych zamkach. Mhm, takie, tak. Aha, tutaj gdzieś spróbuję jakąś fosę zrobić na cztery kratki. I w każdym rogu będzie zabudowana wieża. Oj. Wieża będzie taka z... Dotąd mi sięgać. Sięgała. Wysokość nie będzie wysoka. Ale zrobię przy was fundamenty. Sorry, że tak mlaskam, ale cukierka jadłem. Jeżeli chodzi o... Co ja robię? Ile tam ma być kratek? Muszą być wszystkie równe, nie? Ile kratek? jeden, dwa, jeden, dwa, trzy, pięć. Aha. I Aha, i yy, sorry za cięcie, ale niechcący wyłączyłem. Jeżeli chodzi, to mam skina. No po prostu nie umiem robić swojego, więc yy, od Master Czułka ukradłem. Sorki. To nie miało tak. No i tak. Sorry za tamto cięcie, ale mi ten. Ile tu było? pięć, pięć na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć na sześć. Ten. Pija. Dwa, trzy, cztery, pięć i tutaj raz, dwa. Dobra, na jeszcze jedną kratkę zrobię tu. Oczywiście będzie tu w jakiej... Będzie tutaj jakaś... Będzie tu pełno... Będzie... W... To jest taka brama do zamku. W środku będzie zamek taki. Będzie taka wielka wieża i tam będą sobie domki. A ta wieża, mówię, że ona będzie z tego. To jest takie popękane, bo wiecie, jak mury mają takie te. Co ja tu was będę przynudzał przecież. To już jest końcówka. Jeżeli o, chodzi o fanpage'a, to fanpage'a nie zmieniam. Fanpage będzie nadal BaddiPleyGame. Daj mi, daj, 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 daj. Like, like, like. Daj lajka to you. Jeżeli macie jakieś pomysły fajne, znaczy się w ogóle, jeżeli macie jakieś pomysły, jakie mógłbym, co bym mógł zrealizować w tym świecie. Jeżeli chodzi o save'a, na razie go nie będę... Czekajcie. Na razie go nie będę wysyłał do, do, na chomikuj. A chyba że ktoś bardzo chce, to go wyślę. A te chomikuj jest tylko takie ten... Takie dla jajsa. Fua. Boję się, że przyspieszyłem filmik.
Tutaj, tutaj będą te kraty. Dwa, druga, jedna, na trzy. Na trzeciej kratce. No i jeszcze raz przepraszam, że odgapiłem skina od Master Czułka, ale jestem... Ale ja też chcę być ninja i niech się nie obrażaj się, Master Czułku. Jeżeli to kiedyś tam... I nie mówić mu, bo mnie teściowa będzie. Dobra, takie to faka może wyglądać. Jakoś to powinno wyglądać. Mi się wydaje, że ta muzyka... Dobra, jest, jest gites. Majonez, ma, majonez to chyba raczej nie. Drugie kratki. Co ja zrobiłem? No, jeżeli chodzi o to, to na tyle. Pamiętaj, komentuj, subskrybuj. I jeszcze coś tam, co tam można. Ja się z wami żegnam, ja jestem Buddy. I, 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 i aha, aha, jednak zrobię, zrobię. Zrobię takie coś, że zrobię tę wieżę sam. Tę wieżę tylko, nie? Bo nie będę was przynudzał, a jak nagrywam filmiki, to mi się, to mi się nie chce od razu robić. Po prostu tak sobie wchodzisz, o, majonez. No to na tyle. To... Aha, aha. Mechanizmy. Mechanizmy, mechanizmy. Mechanizmy, mechanizmy. I będą tutaj, w tym będą pochodnie. No ten, na oświetlenie, tak wszędzie. Dobra. Cześć, bo mi się limit skończy za niedługo. No, skończy się. Cześć.